Witam Was, szanowni Państwo. Ja chciałem dzisiaj wypowiedzieć się, znaczy nagrywam ten film telefonem komórkowym po to, żeby wyrazić swoją opinię o tym, o wyborach, o wyborach prezydenckich. Proszę Państwa, nagrywam to dlatego, że jestem zbulwersowany tym, co wyczytałem w internecie i co usłyszałem w telewizji publicznej. Otóż pewna młoda kobieta, młoda niepełnosprawna kobieta przestała być podopieczną pewnej fundacji w Bydgoszczy tylko dlatego, że udzieliła poparcia, udzieliła poparcie panu obecnemu prezydentowi Andrzejowi Dudzie. Czyli zadeklarowała, że będzie na niego głosować w drugiej turze. I to spowodowało, że ta fundacja ją wyrzuciła. Tak, proszę Państwa, tak działa Platforma Obywatelska, tak działają wierni fani Platformy Obywatelskiej. To, co się dzieje, proszę Państwa, to jest skandal. To jest skandal, to jest aż... No naprawdę ciężko to skomentować. Ciężko to skomentować. A ciągle się uczymy, w telewizji słyszymy, w kampanii prezydenckiej pana Trzaskowskiego, że to jest czas pojednania, że jak on by był prezydentem, to będzie pojednanie, będzie pięknie, ładnie i wspaniale, pogodzi się ze wszystkimi. Propagandowo nawet gdzieś w pewnej miejscowości podał rękę yy, osobie ze sztabu Dudy, tak? A widzimy, co się dzieje, proszę Państwa. Jaki kandydat? Tacy wyborcy, proszę Państwa. Tacy ewentualnie działacze też, gdzieś w różnych regionach Polski. Tak brudnej kampanii, jaka teraz jest, to ja jeszcze nie widziałem, wam powiem szczerze. Naprawdę, ja już wiele kampanii prezydenckich, czy wiele kampanii takich politycznych miałem okazję obserwować od czasu, jak się interesuję polityką. I to, co się teraz dzieje, to jest tragedia. Proszę Państwa, Straż Miejska w różnych miejscowościach ściąga plakaty Dudy. Poznań, Wałbrzych, Warszawa. No to jest bezczelność, proszę Państwa, ze strony sztabu Trzaskowskiego. Ponadto pojawiają się w internecie, ale też na wioskach, takie informacje, na drzewach rozwieszane albo na słupach, że jeżeli zagłosowałeś w pierwszej turze na Dudę, to twój głos zostanie zaliczony i w drugiej turze nie musisz głosować. Proszę Państwa, oczywiście przeciętnie wyborca widzi, że to jest jakiś żart, ale ludzie starsi mogą tego nie zajarzyć. I to jest zupełnie normalne, proszę Państwa. Ludzie starsi mogą pomyśleć, że to jest jakaś informacja urzędowa, która tam została, no taka decyzja została podjęta i mo- mogliby się no, nabrać na to najzwyczajniej w świecie i nie pójść do drugiej tury do wyborów. To jest pokaz tego, co potrafi zrobić Platforma Obywatelska, sztab Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, sytuacja jest naprawdę bardzo brzydka i nieładna. Platforma Obywatelska atakuje, znaczy robi po prostu różne zabiegi ku temu, by wygrać wybory, ale to jest gra bardzo nieczysta, proszę Państwa. To jest nieczysta. Weźmy na przykład tą debatę, która miała się odbyć z dwoma kandydatami. Trzaskowski zapraszał prezydenta Dudę do Leszna i w Lesznie miał praktycznie same usłużne dla siebie media. Może oprócz dwóch, czy to stacji telewizyjnych, czy dwóch rodzajów mediów, które <clears throat> są niezależne i może bardziej by sprzyjały aktualnemu prezydentowi Dudzie, reszta mediów, proszę Państwa, jest przychylna dla Platformy Obywatelskiej i dla pana Trzaskowskiego. Proszę Państwa, nie oszukujmy się. Jeżeli weźmiemy takie media jak T V N, T V N dwadzieścia cztery, weźmiemy Newsweek, weźmiemy Politykę, Gazetę Wyborczą, Radio Tok F M i szereg, szereg innych mediów, no Fakt też oczywiście, no to to, to, jest, to są media, które najpiękniej jak tylko mogą piszą o Platformie Obywatelskiej i krytykują, ostro krytykują, bezpardonowo PiS i robią jakieś niezbyt ładne i nieprzyjemne, że tak powiem, rzeczy. Tak jak ta, ten temat o tak zwanym ułaskawieniu pedofila, co zostało wypisane, proszę Państwa, w Fakcie. Okładka, wszystko, co tam zostało napisane, to są, proszę Państwa, proszę Państwa, bzdury. To są wielkie bzdury. I jak to powiedział pan prezydent Andrzej Duda, że Niemcy chcą wpłynąć na wynik wyborów prezydenckich. Proszę Państwa, przecież jak weźmiemy Warszawę za, rządzoną przez Trzaskowskiego, to wiele spółek i firm jest niemieckich. Firma Arriva, czyli ta firma, która, że tak powiem, zajmuje się komunikacją miejską, Jest niemiecka i mamy oto przykład tego, że brak odpowiednich procedur kontroli doprowadził do dwóch wypadków w krótkim czasie. Najpierw był pierwszy groźny wypadek, tak, kiedy autobus spadł z mostu, jedna osoba śmiertelna. Jakoś dwa tygodnie później kolejny, kolejny wypadek. Obaj kierowcy byli pod wpływem narkotyków i Urząd Miasta Warszawy nie zlecił kontroli po pierwszym wypadku, tylko dopiero po drugim, tak, po interwencji ze strony mediów. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Mamy też przykład, jak jest w ogóle zarządzana Warszawa przez Trzaskowskiego, podwyżki biletów komunikacji miejskiej, podwyżki za śmieci, podwyżki za parkingi, a to wszystko dlatego, że miasto jest zadłużone, szanowni Państwo. Miasto jest zadłużone i to bardzo solidnie i to zadłużenie ciągle, ciągle rośnie. Pan Trzaskowski obiecywał darmowe żłobki, przedszkola. Okazuje się, że to jest niemożliwe do zrealizowania. I ta obietnica nie będzie zrealizowana, proszę Państwa. Żłobki, przedszkola, utrzymanie dziecka w żłobku czy w przedszkolu jest bardzo drogie. Były podawane w, w mediach, w telewizji publicznej przykładowe ceny tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, tysiąc siedemset złotych, tak, za miesiąc. Także to są bardzo wysokie ceny. I tutaj obietnica, obietnica jest niespełniona pana Trzaskowskiego. Jak donoszą zresztą media, pan Trzaskowski zrealizował raptem może z pięć obietnic. Jedną z nich to jest podpisanie karty L G B T. Dzisiaj yy, wycofuje się z niektórych, niektórych zagadnień związanych z kartą L G B T, bo niegdyś obiecywał, że będzie dążył do tego, żeby doszło do ślubów, tak? Ślubów par jednopłciowych. No i do tego, żeby pary jednopłciowe mogły adoptować dzieci. Dzisiaj się z tego wycofuje, mówi coś zupełnie innego, proszę Państwa. Dziś pan Trzaskowski jest nagle taki wierny, taki religijny, wręcz jak był przed pierwszą turą w Małopolsce, to pani Jagna Marczułajtis yy, porównała go niemal do papieża, bo przypomniała, że kiedyś tutaj była wizyta papieża, a teraz przychodzi pan Trzaskowski, taki drugi rozmodlony człowiek, po papieżu dosłownie. Proszę Państwa, w tym w Małopolsce pan Trzaskowski zyskał bardzo słaby wynik, gdzieś chyba powyżej dwudziestu procent. Pan Duda y, tam w pierwszej turze miał ponad pięćdziesiąt jeden procent poparcia. Tak naprawdę tylko Kraków się tam y, wyróżnia, bo to jest stolica, duże miasto, ale w porównaniu z innymi większymi miastami Kraków całkiem dobrze wypada, biorąc pod uwagę, jaka jest tendencja, że ciągle jakby zwiększa się poparcie w małych miejscowościach, bardziej na wschodzie, w średnich miejscowościach dla PiSu, teraz dla kandydata właśnie dla pana Andrzeja Dudy.
I zostają przede wszystkim duże miejscowości, choć nie wszystkie, bo wiemy, że duże miejscowości takie na wschodzie, takie jak Lublin, czy takie jak Rzeszów, czy nawet tutaj Kielce, Częstochowa, no to w tych miastach wygrał pan prezydent Andrzej Duda. W każdym razie kampania jest naprawdę bardzo brudna, dużo kłamstw, jakieś insynuacje, że PiS gdzieś tam podniesie podatki za chwilę, że gdzieś tam coś słyszał pan Trzaskowski, nie? To jest oczywiście dementowane ciągle. Po, y, mamy teraz w tej chwili obniżkę podatków, jeśli chodzi tutaj o podatek V A T, na wiele produktów spożywczych, tak, na wiele produktów codziennej potrzeby. Y, mamy też, proszę Państwa, zerowy P I T dla młodych do dwudziestego szóstego roku życia, czyli ci, którzy pracują do dwudziestego szóstego roku życia, nie płacą podatku P I T, tak? No i jest takich, ja na przykład odczułem tutaj obniżkę podatków z osiemnastu na siedemnaście procent. Tak wygląda to za rządów PiSu. Jak przypominamy rządy Platformy Obywatelskiej, to pan Tusk mówił kiedyś, jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, że naczelną polityką naszego państwa będzie stopniowe obniżanie podatków, tak? Nie obniżył ani jednego, proszę Państwa, obniżył, podwyższył stawkę V A T. Mało tego, pan Donald Tusk miał być liberalnym politykiem, politykiem, a doprowadził do tego, że podatek Belki od lokat czy od inwestycji kapitałowych, który można było od czasu, znaczy w niektórych miejscach można go było obejść, na przykład były takie lokaty jednodniowe czy miesięczne i banki mogły obejść ten podatek, no to Tusk go jeszcze bardziej wzmocnił, tak żeby broń Boże nie było takiej sytuacji, że ktoś, kto inwestuje tak na rynku kapitałowym, żeby, że go nie zapłaci, że każdy musi zapłacić taki podatek, nie? Także Tusk zabiegał bardzo mocno, by podatki były yy, płacone, chociaż nie wszystkie, bo <laughs> była luka VAT-owska, proszę Państwa. Pewne duże firmy nie płaciły, nie rozliczały się z podatków V A T jak należy. No i mówi się o tym, że każdego roku przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej i P S L u traciliśmy każdego roku pięćdziesiąt miliardów złotych, proszę Państwa. Tak rządzi Platforma. I Tusk też zapowiadał, że już wkrótce Polacy wrócą z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że jeśli chodzi o emigrację, to właśnie było w drugą stronę. Setki tysięcy Polaków wyjechało na obczyznę. I co jest takie dosyć no, zadziwiające, niepokojące, to to, że ci ludzie jakby nie wyciągnęli <laughs> wniosków, że zostali jakby wygonieni przez Platformę Obywatelską i tam jakaś część Polaków za granicą yy, głosuje na Platformę. Tak jakby chcieli, żeby Platforma wróciła, żeby jeszcze więcej może ich znajomych <laughs> wyjechało z Polski za granicę, tak? I, i żeby tu nie wracali.
No trzeba troszeczkę tutaj mieć takiego myślenia i takiej, takiej samoświadomości, że jeżeli Platforma źle rządziła, to się na nią nie głosuje po prostu, nie? I nie ma tutaj znaczenia, że, że, że ktoś tam może nie lubi PiSu czy Kaczyńskiego. No to jest bez sensu takie głosowanie na, na ludzi, którzy źle rządzili i doprowadzili do wyjazdu Polaków, tak? Zarobki tysiąc dwieście, tysiąc pięćset na miesiąc, takie były zarobki za czasów Platformy Obywatelskiej. Nie dało się za to normalnie wyżyć. W tej chwili ja nie mówię, że jest tutaj jakiś raj na ziemi, ale jest, jest lepiej. Przez te pięć lat się zmieniło na lepsze, tak? Chociażby właśnie z tymi podatkami, z podwyżką wynagrodzeń, bezrobocie jest niższe, bo nawet teraz przy, korono, przy koronawirusie, prawda, przy jakby kryzysie korono, koronawirusowym mamy sześć przecinek jeden procent bezrobocia, a jak odchodził pan Komorowski, tak, ze swojego stanowiska, było, było dziewięć procent bezrobocia, a wcześniej w ogóle utrzymywało się około trzynaście procent bezrobocia przez prawie, prawie osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej. No tak było, proszę Państwa. Czyli nie tylko, że Polacy nie wrócili z emigracji, ci, co tutaj zostali, mieli bardzo źle, było wysokie bezrobocie i niskie zarobki. I pan Trzaskowski w żaden sposób tutaj nie jest yy, kimś innym. On jest z Platformy człowiekiem. On jest człowiekiem Tuska, realizuje jego jakby założenia, jego zamierzenia. Tusk bał się wystartować w wyborach prezydenckich, bo miał tam jakieś wewnętrzne sondaże, które pokazywały mu, że może przegrać. I Tusk de facto nigdy nie wygrał wyborów prezydenckich. Raz kiedyś wystartował, przegrał z panem Lechem Kaczyńskim. No i tak, tak to się stało, że po prostu przegrał i już no jakby nie chce mieć takiej sytuacji w swoim życiu, że ponosi klęskę, tak? Tak to wygląda. W każdym razie chcę wam powiedzieć, że ja nie, nie wierzę, proszę Państwa, w ani jedno słowo tutaj panu Trzaskowskiemu. Ten człowiek kłamie, bo on w, te, w tej chwili mówi, że on utrzyma te programy socjalne, czyli pięćset plus, trzysta plus, dziewięćset plus i że wiek emerytalny będzie też utrzymany, gdzie cały czas się przypomina jego wypowiedzi, jak głosował nawet w wyborach, nawet w czasie kadencji, pierwszej kadencji PiSu, tak, od dwa tysiące piętnastego roku, że głosował y, przeciw, przeciw obniżeniu wieku emerytalnego, tak? I wcześniej oczywiście głosował za podwyższeniem wieku emerytalnego i cały czas mówił, że, że trzeba ten wiek podwyższać, tak? I to samo mówił w wielu różnych innych kwestiach, takich jak pięćset plus, trzysta plus, dziewięćset plus, tak? Także no, Platforma generalnie jest przeciwna tym wszystkim programom socjalnym, aczkolwiek teraz jak widzi, że to jednak przyniosło PiSowi poparcie, no to tutaj mówią, że oni to utrzymają, ale to wcale nie jest powiedziane, że oni to zrobią. Ja jestem przekonany, że oni to stopniowo by wycofywali, bo oni nawet yy, nie potrafią wygenerować takich pieniędzy, żeby, żeby móc takie programy utrzymać. Oni nie umieją rządzić, tak? Są bardzo słabi. Ja kiedyś troszeczkę popierałem Platformę Obywatelską. Był taki czas, nawet na nich głosowałem.
Ale niestety, no, yy, ja jestem człowiekiem, który się uczy. Widzi, widziałem, w jaki sposób oni rządzili, widziałem, co, co zrobili i raz na zawsze się nauczyłem, że no nie warto im ufać, nie warto, proszę Państwa, na nich głosować, bo oni najzwyczajniej w świecie, proszę Państwa, no oszukują, kłamią. Nawet powiem Wam <laughs> szczerze, że ich wyborcy, wyborcy Platformy Obywatelskiej mówią, że przecież ten socjal pójdzie, no trzeba ten socjalizm zniszczyć, zaorać, żeby tego pięćset plus nie było. Czyli wyborcy Platformy, Platformy Obywatelskiej, można powiedzieć, znają jakiś tajny program Platformy. Platforma mówi, że nie będzie obniżać, yy, że, że, że nie będzie zabierać pięćset plus, że wszystkie te programy socjalne zostaną. Pan Trzaskowski o tym mówi, a Platforma mówi, że nie. Znaczy fani Platformy mówią, że nie, przecież to chodzi o to, żeby oni to zabrali. No to jest jakaś schizofrenia, proszę Państwa. To jest jakaś straszna schizofrenia, to co, to, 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 co Platforma Obywatelska sobą reprezentuje, to co reprezentuje pan, pan Trzaskowski, proszę Państwa. No i tutaj <clears throat> trzeba też popatrzeć, w jaki sposób rządzi w Warszawie, jakie jest zadłużenie, yy, jakie są ceny za bilety, proszę Państwa, yy, jakie są awarie, te wszystkie, prawda, sytuacje związane z Czajką, czy teraz z tym ostatnim zalaniem, z tym szambem, proszę Państwa, które wydostaje się na ulicę. No niestety, no jest, jest tragedia. Ten człowiek sobie kompletnie nie radzi, jeśli chodzi o miasto Warszawa. No a ludzie na niego tam zagłosowali, bo głosowali przeciw PiS. Proszę Państwa, można naprawdę przeciw PiS zagłosować na nawet najgorszego kandydata i sobie zrobić krzywdę w mieście i później tego żałować. A ja jestem przekonany, że pan Trzaskowski oczywiście teraz po tych wyborach po dwunastego, po dwunastego lipca wróci do ratusza. Oczywiście, że wróci, bo ja jestem przekonany, że on przegra te wybory, bo jest, jest słaby, jest, nie jest patriotą. To, co mówi, jest po prostu kłamstwem. On kłamie cały czas, nie? Nie ma co tu się, nie ma co tu się oszukiwać, tak? No i tam będzie dalej męczył tych, będzie, będzie, będzie męczył mieszkańców stolicy. Myślę, że jak poczują jeszcze większą drożyznę, bo to się tam szykuje przy tym zadłużeniu, no to będą chcieli za jakieś trzy lata kogoś innego wybrać, nie? Nie mam pojęcia, proszę Państwa, jak to wszystko będzie rozegrane, kto będzie startował i kto będzie miał szansę wygrać, ale jestem przekonany, że Trzaskowski straci poparcie tam w Warszawie, tak? Straci poparcie tam w Warszawie i najprawdopodobniej za trzy lata przegra wybory, tak? Także, proszę Państwa, dwunastego lipca idziemy głosować na Dudę. Popieramy kandydata, który łącznie z obecnym rządem coś robi dla Polski, który idzie w kierunku rozwoju, który chce, proszę Państwa, dla Polski dobrze i żeby było jak najlepiej, tak? Głosujemy spokojnie na Dudę, no i liczymy na taki wynik, który oczywiście da mu, da mu możliwość wygra. A ja wierzę naprawdę bardzo, moc, bardzo mocno w zwycięstwo Dudy, także wszystkiego dobrego, trzymajta się, będzie ok.